Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie na kolejnych pogaduchach u Ropuchy. Dlaczego Ropucha będzie tu? Witam Was na kanale Marga S K sześćdziesiąt plus. Ja jestem Marga S K i mam sześćdziesiąt trzy plus lat. Kanał jest, y, specjalnie dla pań w eleganckim wieku, nie tylko pań. Młodsi, jeżeli tutaj znajdą coś dla siebie, bardzo chętnie widziany, bo, y, człowiek tylko z wierzchu jest stary, a ile ma lat i, czy, i, i co ma, y, w, no to powiedzieć, y, y, przynależność polityczną, y, to jest wszystko w głowie, wszystko jest w głowie. Ja bym siebie oceniła, no tak, hmm, no powiem Wam, czterdzieści czterdzieści dwa lata. <laughs> Kochani moi, dzisiaj przychodzę do Was nie z makijażem, nie z pogaduchami, a z życzeniami. Już za chwilę będziemy siedzieć wszyscy przy wigilijnym, przy wigilijnych stołach. Ci, którzy tą Wigilię obchodzą. Ci, którzy nie obchodzą, będą siedzieć przy wieczorem przy miłej kolacji, mają przed sobą kilka dni wolnych. Osobiście jestem osobą niewierzącą, ani w Boga, ani w życie przyszłe. Korzystam z mocy kosmosu i wszechświata, jeżeli chcę, no tak jak się, podobno jak się puszcza w kosmos, to tak się dostaje. Nie, nie, nie jest to od razu, ale, ale przychodzi, od czasu do czasu przychodzi, bo później się zastanawiasz, o cholera, przecież ja sobie tego życzyłam, także z tymi życzeniami to trzeba uważać, bo można puścić w kosmos życzenie yy, złe dla siebie, no a kosmos, wiecie, no będzie nam to spełniał. Zatem yy, mój mąż yy, jest człowiekiem yy, wierzącym chyba, no bo on wierzy w anioły, no i jest ewangelikiem. Ogólnie Boże Narodzenie w Niemczech jest, nie jest tak, tak, tak celebrowane jak w Polsce. Nie ma dwunastu potraw, nie ma nie wiadomo czego, zależy kto, gdzie, jak, skąd pochodzi. Jest albo, albo pieczony indyk, albo pieczona gęś, albo pieczona kaczka. Jest, są parówki i yy, ka-, sałatka kartoflana, a zaraz później jest deser, są albo torty, ale przeważnie jest taka fontanna z czekolady i tam się owoce czy tam coś i, i się zajada człowiek i też jest najedzony.
Z początku przyjeżdżając tutaj, starałam się, znaczy kupę lat w ogóle jeździłam do Polski na święta i nic mnie nie, nie interesowało, tylko żebym się ubrała i prezenty pakowałam bardzo chętnie i robiłam, bo lubię, lubię dawać prezenty. A poza tym nic mnie nie interesowało, szłam tu na wyżerkę, tam na wyżerkę i było super. W pewnym okresie czasu raz zrobiłam, jeszcze z M S tutaj, zrobiłam święta, jak moja córka była w ciąży i było fa- bardzo fajnie. I Sylwestra to zrobiliśmy, było bardzo fajnie i były też potrawy takie typowe wigilijne, może nie aż dwanaście, ale na początku tu się przeprowadziliśmy, to były i krokiety, i pierogi, i barszcze, i bugwico tam, i bigosu, a ja bigosu gotuję i nie wiadomo co i jak. A z czasem pomyślałam sobie, a czy ja komuś ojca i matkę zabiłam, żebym ja tutaj, wiecie, za, zapylała jak, jak nie, jakaś nienormalna. No i y, wyszło na to, że potrawę, kolację wigilijną robi mój mąż, a ja upiekę być może ciasto, kiedyś udało mi się nawet makowiec, no. Z tym, że mój mąż nie je makowca i tak to jest. Ym, sernik uwielbia, więc może upiekę sernik. I czasami ym, zdarzyły mi się kilka pierożków, nie? Ale mówię, mąż uwielbia pierogi, ale mówi, że to nie jest warte tego jedzenia. <laughs> Także jak pojedziemy do Polski, to sobie kupimy się, najemy, bo w restauracjach są bardzo dobre. No, dzieci nie mają pretensji do tego, ni wnuczek, żebym im dwanaście potraw stawiała, więc jest jak jest. I my jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu. Choinka jest ubierana dzień przed Wigilią lub w samą Wigilię. Choinka musi być zawsze prawdziwa i honorowe miejsce na choince zajmuje bombka mojego wnuczka. Już od lat tutaj, ile tutaj mieszkamy, namalował na, na bombkę dla Omi, Opi. Omi to jest babcia, Opi to jest dziadek. I, i to zawsze wisi na honorowym miejscu, a za, zaraz koło niej wisi taki mały misiu. To jest mojego miśka, y, y, bombeczka jeszcze y, babci jego. Także człowiek uważa, tego typu tradycje się zachowuje, że to, co na, na tej choince jest, to takie są rzeczy, y, które, które wiążą się już z naszą historią i życiem tutaj w Niemczech. Tak staramy się powiązać to wszystko. Także ym, nie wydaje mnie się, że przez to, że nie robię dwunastu potraw i nie wiadomo czego jestem gorszym <laughs> człowiekiem od tych, którzy zapieprzają. Na pewno nie. I nie wydaje mi się, że, że ktoś, kto zapieprza i robi te, i, na, i pada na twarz, też jest gorszym człowiekiem, lepszym człowiekiem ode mnie. Albo gorszym człowiekiem. Wszyscy jesteśmy sobie równi. Każdy robi jak chce i demokracja, moi drodzy, na to pozwala. A ja mam do, w głowie tą demokrację, więc demokratycznie cieszę się z każdym, jak każdy się cieszy ze swoich świąt.
Kochani moi, życzę Wam na te święta przede wszystkim pogody, spokoju i a nie zmęczenia padającego na twarz. Yy, życzę Wam na te święta yy, radosnej, rodzinnej atmosfery, żebyście spędzili te święta tak, jak lubicie i jak sobie zawsze je co roku wymarzycie. Zaraz za chwilę kończy się rok. Będzie podsumowanie, będzie gadane podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Będzie podsumowanie z, z, też, też kosmetyczne, ale będzie też podsumowanie, moi drodzy, samogadane. Cały ten rok, przy, ja, ja wiecie co, nigdy nie robiłam podsumowań i, i no, bilansów. No bo to wkurzało człowieka. No, ale teraz y, w związku z tym, że siedzimy pozamykani w tym domu, to już będą drugie święta, w związku z tym, no drugie, yy, po prostu zrobię, zrobię w nowym roku podsumowanie tego starego, odhaczę wszystko, to wszystko wrzucę do kosza, spalę i nie ma więcej tych rzeczy, po prostu nie ma, nie ma, nie ma i nie będzie. Tak się z tym obecnym rokiem, który był dla mnie bardzo nieciekawy, wiecie co, relatywnie, relatywnie, bo w, jeżeli chodzi o problemy egzystencjonalne, to, to akurat problemów nie ma. No, z-, zabraliśmy się powoli z mężem do pakowania naszych rzeczy, bo najpóźniej za dwa lata będziemy już w Portugalii sobie mieszkać. Także powoli trzeba się, wiecie, jak dwa lata to tak mija. Na ten nowy rok, kochani, życzę Wam tego, czego sobie sami życzycie. A przede wszystkim zdrowia. Zdrowia i rozsądku, bo to nie zawsze idzie w parze. Rozsądek się czasami nabiera rozsądku, jak już tego zdrowia nie ma i nie ma jak go uratować. Także najpierw rozsądek, znaczy na, na równi ze zdrowiem rozsądku, bo z, y, będąc nierozsądnym, można sobie, można swojemu zdrowiu zrobić krzywdę po prostu. Takie jest moje zdanie i tego Wam życzę. Rozsądku, jeżeli chodzi o Wasze zdrowie. Bo to jest najważniejsze, bo to jest najważniejsze. Kilka razy już chorowałam dosyć poważnie i, i, i wiem, że nie ma, nie ma czegoś takiego, co by zastąpiło zdrowie człowiekowi. Naprawdę. Nie miliony, nie podróże, nie nic. Po prostu jak człowiek zdrowy od razu inaczej patrzy na świat, od razu inaczej żyje. Sami mi to musicie przyznać. Zatem przede wszystkim zdrowia. No kufereczek, stóweczek, jak to śpiewała Danuta Rin, zapomniałam, jak ten mąż się nazywał, bardzo chętnie, albo tysiąc, tysiączeczek, jak sobie życzycie. I żeby ten wasz nadchodzący rok Był naprawdę fajnym rokiem, po prostu fajnym rokiem, bez jakichś tam cudów, niewidów, yy, marzeń nie wiadomo jakich, które się nie, nigdy nie spełnią, a właśnie był taki fajnym dla Was, takim luzackim, takim fajnym rokiem, który będzie powoli sobie szedł, ale ta takiej, takiej dobrej, dobrej ścieżce, która Wam się tylko podoba. W ten sposób Wam, bo i sobie życzę też tego samego, kochani. Zatem wesołych świąt, spokojnych świąt, zdrowych świąt i super, super nowego roku, kochani. Widzimy się w nowym roku. Pa, pa. Mua. Mua.